No i zaczynamy w tym samym miejscu dokładnie, w którym skończyliśmy. Witam Was w kolejnym odcinku, a ja już na pierwszy rzut oka zapomniałem noża wziąć. No, ale trudno się pójdzie jeszcze raz. Dobra, najpierw to trzeba ten kabel w dół ściągnąć. O, ten kabel, gdzie będzie tutaj. I to jest od stacji pogodowej do sterowania układem ogrzewania budynku. To jakoś tam będzie sobie szczytywać coś tam temperaturę i tam jakoś tam coś będzie się działo. Nie wiem dokładnie. No, klej umieszany. I to miara jest. No i teraz by trzeba było tak. To tu weźmiemy sobie tu. O tak. Powiem wam tak szczerze mówiąc, nie sądziłem, że te filmy z elewacji będą cieszyły się taką popularnością. Myślałem, może jeden, dwa zrobię odcinki, a widzę, że wam ta seria się bardzo spodobała i że chcecie ciągle więcej. No to siłą rzeczy, skoro jest popyt, to i musi być podaż, czyli powstaje kolejny odcinek z cyklu jak samemu sobie zrobić elewację i nie płacić majstrom. No, ale miło się czyta te wszystkie komentarze, w których tam oceniacie moją pracę i ta praca, o dziwo, jest wykonana dobrze, oceniając wasze komentarze. O, klej już umieszany, rozmieszany. Tu są dwa worki i widzicie, jest ten narusztowanie jest ten sam. I teraz pewnie dużo ludzi zadaje sobie pytanie, ale jak? Dwa worki podane, tutaj do tego jeszcze woda, wie ten kas sobie, że to ma jakieś 80 kilo. No, sposobem. A wy na przykład, bo tak po drabinie z 80 kg pewnie ciężko wejść, co? No a teraz tak, zagadka dla was. Jak to wniosłem? No, jestem ciekaw waszych komentarzy na ten temat i waszej, jakby to powiedzieć, wyobraźni, jak to mogłem sobie tutaj wnieść. Gdybym nie odpowiem na to pytanie, a może jak komuś się uda odgadnąć w komentarzu, to odpowiem. O, dobra. O, ciach. Już niedużo zostało, dzisiaj pogoda fajna, trzeba korzystać z każdego dnia. A dzisiaj jak uda mi się wyrobić tą jedną skrzynkę, to będzie dobrze, bo jeszcze mam po południu wyjazd. No, też trochę związany z odcinkiem na 100 tysięcy subskrypcji. Zbliża się wielkimi krokami i powiem wam, muszę coś przygotować na tą okazję. I właśnie w tym celu jadę w jedno pewne miejsce i tam będę musiał obgadać szczegóły.
No, tak więc ci nie zasubskrybowali kanału, to zachęcam, bo niespodzianka tuż, tuż. A myślę, że chyba warto, bo powiem wam tyle. Nie ma chyba ani jednego filmu, w którym byście o to nie pytali. Tak więc też taka kolejna zagadeczka. O, to trzeba wydrapać, bo wtedy to podnosi nam płytę i wtedy powstaje ząbek. O, tak. O. Ciach. To jest profesjonalny wykonawca. Ale to Jaruś powiedział. O. A co do Jarusiów właśnie, to co chciałem powiedzieć? No, więc właśnie, bo nie wiem, kiedyś tam się wypowiadałem na temat rolników Podlasie, że tam jedynymi, których bym chciał odwiedzić właśnie tam na Podlasiu, to właśnie taki jest Jaruś i Agnieszka. I tak sobie myślałem, żeby tam jakbym jechał, to bym ich odwiedził. I szczerze mówiąc pisałem do nich, ale no nie raczej ani odpowiedzieć, ani nic, ani pocałuj się w dupę, ani nic. Tak więc chyba odechciało mi się tego. Nie wiem, mi by było trochę tak głupio cokolwiek komuś odpowiedzieć, jak ktoś coś pyta. Nie wiem, wypowiedzcie się sami ci, co się pytali o różne rzeczy mnie i takie mam. No i postaram się każdemu odpowiedzieć, na ile jest to widoczne, bo nieraz jest coś, że coś umknie, jakaś wiadomość czy coś, no to wiecie, no to słabo, nie? Ale jeżeli mam okazję odpowiedzieć czy coś, no to odpowiadam, nie? A niektórzy to mają to w głębokim poważaniu. Takie jest to moim zdaniem niemiłe. A ja się staram naprawdę każdemu odpowiedzieć, bo sam bym nie chciał być tak potraktowany. Ale jest dużo takich ludzi, na przykład z mojej branży, na przykład takiej, no z branży, no nie można tego nazwać branżą, ale środowiska bardziej, o, tego YouTube'owego, gdzie na przykład piszę do, no nie znam osobiście danej osoby, ale piszę, żeby się coś doradzić czy coś, no i łaskawa osoba, no ani nie poraczy odpowiedzieć. Tak więc jest to słabe, nie? No ale co zrobić?
O. Dobra. No, a jeszcze też dostałem multum pytań, czy będę kołkował tą jej elewację. No i ja ogólnie miałem plan, żeby dołem jedną warstwę obkołkować i wtedy gdzieś, nie wiem, na tej wysokości, na tej nie, na stropie sobie nie będę robił roboty, ale na tej wysokości bym jeszcze raz obkołkował i wtedy jeszcze w szczycie dwie warstwy. A wy pomyślcie, co wy byście zrobili, czy byście każdą płytę kołkowali? Bo ostatnio widziałem taki fajny film, bo trochę, no, szczerze mówiąc, no, co tu wiele wam będę czarował. No kurde, człowiek ogląda tych filmów, co jak robić. I też trochę do waszych rad się stosuję. No, żeby to jakoś tu wyglądało, bo ja szczerze mówiąc nie mam doświadczenia w takich rzeczach. I o, jest git. I no, się ogląda te różne filmy. I tam widziałem, jak jeden koleś miał przyklejone płytę i chciał ją <laughs> oderwać. No to wiecie, co zrobił? Na końcu wziął szpadel i szpadlem odciął to, a klej i tak trzymał, nie? Tak więc nie wiem, na ile potrzebne jest takie kołkowanie przy takim niskim budynku, nie? No, bo tak jak niektórzy też piszą, niepotrzebne mostki termiczne, no to co? No też taka lipa, nie? Bo wtedy te mostki też powstają. No i trzeba po prostu wiedzieć, co się opłaca. Tylko teraz tak, tutaj robimy płytę, czy lepiej tutaj całą, a tu stawię docinkę chyba. Tak lepiej będzie. Tak będzie dużo lepiej. Piła tu. Piła, piła. O, tu jest dość podcięte. O, to tak. Narożnik. No w miarę okej, jestem tylko troszkę dołem, może coś ucieka, ale to jakaś płyta może jest wypchnięta. To się wytarkuje. Tutaj nie podnosi kabel? Nie, bo tu jest ząbek mały. One niektóre są płyty zdeformowane, tak ktoś mi pisał w komentarzu, żebym... Tu zobaczcie, to jest zewnętrzna płyta w paczce. I ona ma takie te kanty załagodzone, dlatego tą stronę zawsze smaruję klejem. No to, ale to się dopiero zjarzyłem, jak miałem pół budynku zrobione. No, tak więc... A potem ktoś mi dał właśnie taki komentarz, że warto tym z zewnętrznej strony paczki lepiej dać klej, bo będzie lepiej mi się układało. No i dziękuję za każdą taką radę, sugestię, bo każda taka rada jest fajna. O. I ale wiecie co, z czym mam problem? Z tym na przykład tutaj takie powinno być zakończenie, taka kratka, nie? I nie mogę dosłownie nic znaleźć. No nie wiem, czy tego ludzie nie stosują, czy coś, ale ja będę musiał zastosować. Ogólnie jest taki fajne takie kratki są, ale kurde, rozwiązanie, no wyrywa z butów cena. Na taki dom, no jakieś 1500 zł. Taka kratka.
I będę musiał coś wykombinować. Może podjadę na moje fajne miejsce i bym znalazł może takie odpady, nieraz są takie z nierdzewki, takie fajne oczka. I tam bym coś takiego może z nierdzewki zrobił. I też myślę, by było dobrze tak coś zrobić. O tak. Ajajajajajajaj. Do dupy. To trzeba zdjąć, bo przecież tutaj nie trzeba kleju. O, tutaj tak samo. To tak. O, tak. O. Tak. O. Tak właśnie. O. Tak będzie git. I teraz o. Tu. Tu. No i ktoś ma kurs. O, tak. O. No i dobra, i tak przyklejamy tą płytę. O, na skraj tutaj ściany. Tu trzeba się schylać, bo tu jest tak nisko. O. Właśnie tak. O. No i git. I będzie pan zadowolony. Na końcu się weźmie piankę i wszystko wypianuje. O. Takie resztki kleju trzeba zebrać. No, tu jeszcze trzeba te kotwy, muszę dzisiaj wyspawać. Muszę podjechać po płaskownik, kupić płaskownik, wyspawać je, wymalować i wtedy przykręcić. No, także zawsze jest coś do zrobienia. Ajajajajajajaj. Zawsze coś. Dobra, ja się biorę za docięcie tej płyty i widzimy się już, jak będziemy robić tam ten szczyt. Chciałem wam teraz pokazać, jak ja to mam wykonane. Co prawda to jest trzech kawałków mam zrobione, bo takie miałem tutaj prawie kawałki, ja nie chciałem tego odpadu zostawiać i co drugi będzie taki właśnie robiony. Tylko że tu będzie już całość, a to był taki 45,5 cm takiego dodałem tutaj pasku. Ale widzicie, jest to w miarę schludnie zrobione. A zobaczcie teraz, o co mi chodzi. Zobaczcie, tu jest ta izolacja, pierwsza warstwa od deskowania. I zobaczcie, ona jest na tyle wypuszczona, ja ją co prawda trochę ścinam. I zobaczcie, jak to jest połączone. Tu jest połączone tak, że cała belka jest dookoła opasana izolacją. I zobaczcie, tu jest beton, to jest wysokość betonu. I zobaczcie, cały beton jest zaizolowany, a tu już ten skos to już jest drewno. To jest belka, murbelka, o. I tak się zastanawiam, czy by jeszcze tutaj potem pianką teraz nie dać troszkę, żeby to jeszcze trochę pokleić, ale Tak się jeszcze zastanawiam, czy tutaj by tego najpierw siatką jakoś nie wyjechać, tak aby tutaj się nic nie działo, że ten styropian nic nie absorbował. No tak się jeszcze cały czas zastanawiam, ale na pewno będę chciał, chyba wezmę końcówkę taką giętką. Tu jest co prawda tu fajnie zrobione, ale bym końcówkę giętką wziął i tutaj też szczeliny wtrysnął pianę, albo nie wiem, zobaczę jak to zrobić. A wy ocencie, czy jest to w miarę dobrze wykonane. I tutaj będzie kratka aż do samej góry. Taka kratka tutaj na stojąco i to będzie zamykać i tu sobie będzie swobodnie przelatywać powietrze aż do samego szczytu, a szczyt, jak pamiętacie, jest rozcięty, rozcięta ta izolacja, znaczy ta warstwa tego Optimaxa. Optimax jest rozcięty i u góry przez, jakby to powiedzieć, tam jest taka specjalna taśma kalenicowa i ona jest takiej siatki zrobione. Tam jak kto ogląda odcinki z dachu, to wie. I tam te wszystkie takie skropliny, pary, wszystko sobie ulatuje i jest wszystko ładnie przewietrzane. Tak więc myślę, że się trzymam zgodnie z, jakby to powiedzieć, jakimiś tam standardami właśnie budowlanymi. No kurde, coś jest, coś nie, coś tutaj jest zrobione. Dobra, ja docinam kolejny, bo to jest żmudny proces docinania tego wszystkiego i będziemy się widzieć już przy dalszych płytach. Udało się, zrobiona cała strona, nie było łatwo, a nie było też kiedy czego nagrać. Tak więc pokażę wam, jak na drugiej stronie się tutaj bawię z tym. No kurde, nie sądziłem, że tak długo to zejdzie, bo chyba to jakieś 2 godziny minęły od kiedy tam to zaczynałem. A już tu jestem. Trochę kleju zostało, także to wyrobię tutaj chyba na te płyty, tutaj przykleję. O, tutaj wkleję chociaż jedną. O, a tak to się prezentuje. Może jeszcze coś z ziemi nagram. Jeszcze muszę, o, śmieciuchy wszystkie pozbierać, bo zobaczcie, co się stało. Saigon. A to zaraz weźmie wiatr i to wszędzie będzie. Po całym Sulęczynie będą wszędzie kawałki styropianu. A tak rzeczy nie powinny mieć miejsca. Trzeba wszystko pozbierać. Ale się cieszę, że mam już to zrobione. Tak więc teraz chyba jeszcze wezmę piankę i wszystko zapianuję, bo o, widzicie? Takie małe są szczeliny. O, takie na przykład tutaj, bo na przykład troszkę za mało, za dużo obciąłem. I tak o, włożyłem taki, wydystansowałem to. Tutaj prysnę piankę i powinno być wszystko ok. Także za chwilę idę po piankę, tutaj trysnę, pozbieram wszystkie śmieci i to będzie na tyle już dzisiaj. Folię pozbierałem, teraz jeszcze tylko te tutaj styropiany, ale to już Olek pozbiera, przyszedł ze szkoły, to będzie zbierał. A ja teraz jeszcze wyszczelinuję to. Te na razie tylko te większe szczeliny. O! I zobaczymy, jak to pójdzie.
O. Tak. Zobaczymy, czy to wystarczy. Takie coś. Ale tu jest ciężko z tym pistoletem. O. Jeszcze muszę skręcić. Jeszcze trochę bardziej otworzę. O. Teraz idealnie. O, tu. Do takiego szczelinowania też mam patent. A niektórzy zakładają właśnie końcówki po silikonach i wtedy o, taką końcóweczką sobie tu fajnie jadą i fajnie to dochodzi wszędzie. O, ciach, o, tu, pyk, o, jest cukierkowa. Tu nie idzie tak aż za fajnie. O, aż mi czapkę zdjęło. O, tak. Te wszystkie większe szczeliny to by trzeba było teraz przejechać. O. Kurde, i jak tu? Nie wiem, może macie jakieś inne patenty na to. To z miłą chęcią bym wdrożył je do pracy, bo nie ukrywam, już dużo takich patentów już od was podłapałem i one są naprawdę skuteczne. O, tutaj, o. Nie trzeba było tak więcej wyciąć, żeby włożyć. O, ja. Tak samo tu. Oła. O, jest pięknie. O, tak samo tutaj taka większa szczelina. Tak. Tak. Kurde, widzicie, ile się marnuje? A tak by była ta cienka końcówka, ona by weszła głębiej. O, muszę. O, tak. I by zostało tylko niewiele na zewnątrz, a dużo więcej w środku byłoby. O. Tylko jeszcze muszę jakieś te kratki właśnie ogarnąć. A może wy macie jakiś dobry patent na te kratki tutaj? To bym był też wdzięczny za jakąkolwiek podpowiedź. Czy tego w ogóle mało kto stosuje. Tak więc wypowiedzcie się, czy ktoś tu przewietrza to, czy nie przewietrzacie.
O. Powoli, powoli. Tak. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądał ten film taki z takimi wygibasami, bo za chwilę ręką macham przed kamerą. O. No a co do tych płuc, to w ostatnim odcinku właśnie byłem taki trochę no, jakby to powiedzieć, zasapany. To trochę się podleczyłem i jest ok, już jest trochę lepiej, ale jeszcze to nie jest to. Jeszcze dużo brakuje do pełni sił. Bo czuję, że strasznie się męczę, cały mokry jestem, ale to jest chyba jednym spowodowane. Tam ktoś mi napisał też, że <laughs> należałoby trochę schudnąć. No i ma rację. Trochę tak, chciałbym tak schudnąć. Ile? Jak mam teraz na przykład 106 kilo, to te 7-8 kilo. Jezus, to byłoby marzenie. Ale zobaczymy. Będę pracował nad tym. Przede wszystkim ograniczyć albo wyeliminować alkohol. No alkoholu ja praktycznie w ogóle nie piję. Tyle co może jakieś wieczorem, jakieś piwko, ale to naprawdę raz na tydzień. I słodkie napoje i gazowane napoje. To jest normalnie katastrofa. Bynajmniej u mnie, bo ja jestem normalnie, to wiadomo, jak się gdzieś jedzie czy coś, a to sobie wezmę jakąś puszkę Pepsi czy coś tam, albo jakieś energetyka, a to jest taki syf, że nie pytajcie. I to właśnie to wszystko robi. Kurde, fajna ta pianka. O. Tak. I jeszcze tu chyba zostało. O, tu jest taka lola. O, tą wypełnię. Ja tu już zimko nie szło. O, to sobie będzie już mogło tutaj. A jak się uda, to w kolejnym odcinku już będzie osadzanie narożników. Już dobrze pójdzie zgodnie z planem. Muszę się trochę sprężyć, bo powoli rusztowanie będę musiał zdać. Także mówiłem, że może do czwartku się uda, jak będzie pogoda. To taki jest plan. Ale ja myślę, jak już będzie wszystko poklejone, to wtedy wpadam z Filipem dosłownie jeden dobry dzień i mamy już zaciągnięte siaty. No może dwa. Z drugiej strony to idzie szybko, Jezus, tym bardziej, że jak ktoś jest dziki na robotę, a nie myśli o pierdołach, to to idzie. Halogeny też mam dobre. Także co tu wiele mówić. Robota pójdzie. O, jeszcze tu.
Pewnie jeszcze trzeba będzie dużo poprawić, ale te największe mam obcięte. I wtedy nożykiem ładnie cyk obciąć. O. Tu. Tutaj to też pokleić. No, a jeszcze tu. Dobra. Każdą jedną z góry trzeba pokleić. Tylko nie tą końcówką. Tak jak mówiłem, będę musiał inną wziąć. To na razie zakręcam. Idę do ciepłego wziąć. No i co? Tak to już się prezentuje. A ja będę już powoli kończył ten odcinek. A ja Was znowu zapraszam na to, abyście wzięli udział w dyskusji na temat tej elewacji, co byście jeszcze zrobili, zmienili lub mi doradzili. Bo naprawdę z tych rad warto korzystać i jestem pełen podziwu dla Was. Także trzymajcie się, do następnego. Cześć.